Gotowanie w trasie, tosty z jajkiem. Na patelni kładziemy dwa tosty, dwa chlebki tostowe i je opiekamy. Tosty już się ładnie
To dopiero początek.
zarumieniły. Więc co dalej? Mamy ograniczone warunki, wiadomo. Więc wbijamy jajko bezpośrednio na tosty, ale najpierw wyłączymy ogień pod patelnią, żeby trochę ostygła. Dysponujemy dwoma jajkami. Tadam. Uwaga. Nie chcemy, żeby nam patelnia spadła. Jajko się wylało. Skorupkę wyrzucamy. Ogień wyłączony. I tosty maczamy w naszym jajku.
Żegnaj, Lagertho, królowo Kattegat, matko Norwegii.
Tu, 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 tu.
Niech bogowie obdarzą cię swoją łaską.
Tak. O właśnie.
Oby twe ponowne spotkanie z Ragnarem było radosne i przepełnione miłością.
Farewell, Lagertha.
Żegnaj, Lagertho,
O.
My shield.
moja tarczo, ma bohaterko.
Jeden tost lepiej się oblepił, drugi trochę gorzej.
Pewnego dnia znów spotkamy się w komnacie asów. Żegnaj, babciu, nie trap się. Walkirie poprowadzą cię prosto do Walhalli.
Dodajemy ciutkę soli. Nie za dużo. <laughs> Słoik po kawie. <laughs> Ciutkę soli, ciutkę kurwa soli. <laughs> Cały tost już biały. Ciekawe, czy to zjem. Wiedziałem, że tak będzie, jak to posypię. Co jeszcze możemy tu dodać? Wywalamy to. Sól. Ups. Trochę chyba przesoliłem. No i możemy jeszcze położyć na to masło.
O co chodzi?
I danie całe gotowe w 3 minuty.
Chyba już wiem.
Więc szybko i tak dalej.
Lecz nie chcę wiedzieć.
Dobre i smaczne.
Tylko trochę mocno przesoliłem. Ale tak to dobre. Polecam robienie sobie takich tostów. Patelnia, jajko. Jajko wbijemy na patelnię. Nie ma zbyt dużo dymu, samochód należy wywietrzyć, ale jest ok.